Skrywam do środka.
U. Nie!
Nie chce mi się grać tą grę, kurwa, kończymy to
Jakby- Jakby to zajebało w ścianę, to by tak nie odbiła, nie?
Co tu się dzieje?
Kurwa mać.
No dobra jest.
O kurwa.
Dobra, wypierdalać.
Stary, uważaj. Co za cpel.
Ty dziwko!
No kurwa, broń coś ty murzynie na tej bramce, jebany!
Jeszcze z dwa i wypierdalam.
Kurwa ściek jebany.
Dobra, super agresja. Teraz.
Kurwa rzuca nawet jak...
A, no kurwa! Jestem na bramce jak coś.
Jebaj, do mnie. Łe! Patrz to!
Nice!
Nagraj. Dokładnie tak jak chciałem.
No ja nie wiedziałem, jak ty chcesz, <laughs> więc grałem na bramkę.
trzydzieści sekund.
Mamy to. Myślałem, że ją dotkniesz jeszcze raz i zdupisz to. Za dużo żelków zjadłem, będzie mnie nosić. Patrz to, kurwa! Jaki skill!
Tego ty Też.
No. Leży. Znaczy jakby to był taki android jak osiemnastka, kurwa, z, z tego, z, z Dragon Balla, to bym kurwa o.
No.
Głupi kurwa!
No kurwa, co jest? Ja turnie mam!
<laughs>
Tam bokiem leci, to dwójka bokiem lecą.
Bart
Ja pierdolę, dupiel.
O, Hincul! Haha. Kurwa jebaną.
Wypierdalaj.
Czemu jesteś niewidzialny?
Pizduś nie skoczek.
Zjebałeś?
No,
Jak ty, kurwa, żyjesz?
Ogólnie jest taki, jest taki plan, że zaraz odpalamy grida w sumie.
Ja już nie gram, mówię.
A Doku przyjdzie czy nie?
Eee. Obrażony jest.
Nie pierdol, nie pierdol, że przeżył, kurwa!
Kurwa,
Szmata! Jebana!
Przecież to grida gra.
Pies!
A no Roketa przyjdzie
Kurwa mać, no!
Też nie.
Jaki fart!
Bo nie mówiłeś o Rokecie.
Ażcie mi spierdolili.
Nie, nie na długo.
Co tu się dzieje?
Pierdolę was.
Jesteście pojebani tam, kurwa.
Nie wiem. Nie wiem.
I to nie byłem ja.
Ja go ci wystawię, ty go dobijesz.
Safety carem.
No do boksu zjechał. Ej, co jest?
Do boksu chcę zjechać? Jakąś karę mam?
Dobrze, kurwa, jebać go cfela. Co? Z niego kurwa skrzydeł nie mam.
Hincul coś to odjebał.
Rozjebałeś.
No, <laughs> dobrze, wieku.
Jak ja kurwa miałem... Ja tego nie rozumiem, jak ja zdechłem.
Ja też nie.
Kurwa!
No.
Czemu ty tu stoisz?
No co jest, kurwa, mocy mi brakuje, no!
Osa, kurwa. No dociśnij, kurwa, ten pedał.
No kurwa, ciskam!
To już to też tak, kurwa.
Prosa dalej, kurwa, nie może doci dobić do trzysetki.
Osa została.
Weźmy już skróć. Szary, szary, skróć mu to męki, proszę. Na prostej.
No właśnie, taki jest plan. Ej, ciul. Czy mi koło odpadło wcześniej.
Kurwa, odegrał mi!
Dobra, jak ja kurwa strzelam w piłkę, a ona się zatrzyma.
Nie. Oni nie trafią tego, nie trafią tego.
Podaj, chuju.
Masz! Ja pierniczę, ale z was...
Pięknie! Pięknie!
O!
Ciągle gadamy, tylko nie na temat. Łe.
Fajno to, ale
Nie, odwynosiłem.
Miałem turba. Ja pierdolę, no.
Na moim życiu.
Podnosiłem w dobrą stronę, w końcu się udało.
Perkusję zajebał. <laughs> Ale piłę miał idealną na takie... O, jeszcze cofnęło.
No, jak nie, no.
No nie, u mnie nie.
No i patrz, kolejny, kurwa.
<laughs> Ale tym razem cię nie rozjebał nikt. I chuj. Ja pierdolę!
Łe! Kurwa!
Jedź!
Gościu bumpuje cały czas na naszej połowie. Ja nie mogę wjechać nawet ze swojej bramki, bo dostaję bumpa.
No kurwa, co masz? Słyszę.
Uderzył.
Jesteś, jesteś kurwą, nie? Zgłaszam cię!
Kurwa nikim!
P cztery, kurwa! Głoś, zaznaczam wszystko, ja wszystko, kurwa, dla ciebie.
Suta dziwka! Ale suta! Naucz się grać, jaka ciota!
Kurwa, zablokuję cię.
O ty kurwa, spinczowo to. Ale Robert ma.
No kurwa, Wenos, ja pierdolę!
Jak kurwa cię zrobiłem!
Klipuj to.
A, gdzie lecisz?
Nie mogę, no.
Jak oglądasz, to się odpierdala wtedy. Nie patrzyłeś. A, no ta. Nie, co mi się... Nie patrz, kurwa! I powiedz, że ta gra... Że mnie ona nie oszukuje, kurwa. Otwierać, kurwy. Myślałem, że się zmieszczę, kurwa.
Poleje się strugami, wygra ten, kto trzyma ship. W huku dział też przykryje się falami, jak na Bóg ocalimy bryk. Chodź, kurwa, ale znowu się wyjebałem.